Dzień dobry, e, witam was. Jesteśmy dzisiaj z Hiusem na lokalu. Hius! E, e. Hius przy rozwalonym wybiciu, zaraz wam pokażę. Generalnie stało się to gdzieś tak mniej więcej na wakacjach. E, Było to jest poza tym straszne. Jakieś tryhardy po prostu rozwaliły nasze wybicie naszego strumyczka, naszego rivera. E, no i tak już zostało, bo nikt tego nie chciał naprawiać, bo no to już było, było, nikt tego już praktycznie nie używał, ale i tak nie fajnie bardzo.
Double gap. Stąd wybijasz, tu lądujesz, ty tu wybijasz jeszcze dalej.
Ta double gap. <laughs> Essa.
Fajnie.
No i generalnie no to mm, trzeba przebić te deski, nie wiem kiedy to zrobimy. Nie śpieszy nam się z tym serio, no bo to było, bo było, żeby sobie jakiegoś dropa ukończyć fajnie, nie?
To spleśniej.
Ale... Ale no...
A może powiększymy?
To powiększyć? Ale jak?
No, z ziemi zrobić?
No dobre, dobre by to było w sumie. Będziemy coś kminić na wiosnę, ale nie wiadomo co jeszcze. Tutaj nasze ruiny tego pierwotnego stepa, to wiadomo. I dzisiaj sobie tak przyjdziemy rekreacyjnie, zobaczyć jak tam lokal, trochę pogadać i to właśnie zobaczyć jak to z tym wszystkim, bo dawno nas to nie było w sumie. Michał, co powiesz na temat stanu y, warunków atmosferycznych lokala? Nie wiem!
Nie wiem.
Uber suka po staremu, dawno go nie widzieliście, my też. Zapuścił grzywkę przez to pół roku. Po staremu. Nic nowego. Przez ten czas step też zaczął żyć swoim życiem. Trochę zarósł i tutaj już taka łuża jest czarna. Już jakieś tam, jakieś tam plemienia się utworzyły, pierwsze wioski zaczęły powstawać. No trzeba będzie to wypompować, ale to dopiero jak już będzie sucho, bo ostatnio to wypompowaliśmy z Xerixem i trzy dni później znów było bagno, więc taki useless strasznie. Generalnie do zrobienia. Coraz lądowanie czeka na zrobienie, bo tak jest w surowej wersji. Powiększyć, poszerzyć. Wybicie jest fajne. No tylko jeszcze to. No i cały najazd przygotować. Wszystko do zrobienia.
Może nam ktoś donację wysłać, kontener ziemi, żebyśmy się nie, nie musieli kopać?
O! O, jak chociaż będą ziemię, to P W P W. No i jeszcze co do dropa. Tu też taka mała dziura powstała. Ale ona nie przeszkadza akurat, bo no spokojnie się tędy przejeżdża. I na chillku. Ale generalnie no przydałoby się to jakoś ten... Nie wiem, deskę wymienić albo co, jak myślisz? No właśnie nie wiadomo jak to zrobić.
No flexiplano, kurwa.
Na kleju, na kleju to się zrobi, na taśmie. I zolką owinąć będzie. No tak serio to nie przeszkadza. No jednak designik taki, żeby no to... Albo ktoś nóżka. No włóż tu nogę, proszę, włóż tu nogę.
W tym momencie wyglądasz jak miał metr dwadzieścia. No i generalnie na kanale już od wakacji jest słaba aktywność strasznie. Czemu? Z lenistwa też swoją drogą, nie oszukujmy się, ale generalnie brak spotów, tak jak widzicie. Taki lokal, yy, no i jeszcze Czarnorzeki, to nie jest tak wystarczająco, żeby nagrywać na bieżąco filmy tak jak kiedyś.
No i głównie dlatego, że no, rok dwa tysiące dwudziesty odwiedziły kosmici i nie wiem co jeszcze.
Tak, i generalnie kosmici w tym roku byli i trochę popsuły plany. No jak byliśmy na Joyach, to oczywiście, że nagrywałem, no była okazja. Tak, nie mamy okazji zbytnio do nagrywania, tak samo nie mieliśmy okazji do jeżdżenia, bo jak już jeździliśmy, to nagrywałem. Ten rok był mniej produktywny niż dziewiętnasty, ale równie dobrze się bawiliśmy kozacko.
No spoko.
I no powstał projekt Forest Boy, który niestety no te zasięgi ucięło potężnie, no bo już to było jakby przed tą przerwą, znaczy po tej przerwie. No i zasięgi też takie były niezadowalające, ale i tak fajnie, że ponad dziesięć tysięcy osób zobaczyło ten film, to jest naprawdę plus. dwa tysiące dwudziesty pierwszy mamy już prawka, mamy auta, także już jeździć gdzieś na wiosnę nie jest problemem, także filmy będą. W tym roku jeszcze był z tym problem, dlatego tak wszystko teraz pod filmem pięć tysięcy wyświetleń. Mam nadzieję, że na przyszły rok to odbudujemy i będzie już git. Tak samo Rat Racing chyba wróci, wróci do życia, nie? No przydałoby się, no bo jednak już ponad rok nie było wpisów na fanpage'u.
O, no.
Jak chcecie, to sobie zobaczcie. Fanpage na Facebooku Rat Racing. Link w opisie. Jak chcecie powrotu Rata, to napiszcie w komentarzu. Niech Rat powróci, przypnę wam serduszko. Dzięki. Lewitująca deska. Jezu, patrz.
Co jest?
Lewituje. A, tak poważnie, no to...
Okej, okej.
No jest, działa, działa. No troszkę jest wszystko do naprawy. Nieprzyjemnie sobie tak siąść. Ale o, wszystko będzie jakby odnawiane na nowy rok. Także już jakby sezon rowerowy wróci do życia. Bo w tym roku jednak było tak jak było. Będę kminił na dniach best ofa dwa tysiące dwudziestego. Jest mało materiału, będę musiał to jakoś pogodzić, żeby film nie był za krótki. Ale coś wykminimy, także będziecie poinformowani na pewno przed best ofem. Wbijajcie na grup, grupę na Facebooku Kosiarki Matka. Tam od czasu do czasu informuję, co się dzieje na kanale. Ostatnio się mało działo. Yy, ma, możecie tam zadawać pytania na temat rowerów. I dzisiaj taki shit talk ogólnie. Powracamy powoli. Więcej vlogów, więcej jakiegoś shit contentu. Bo jednak bez nagrywania tak no kiepsko, nie chcę was zostawiać i mi też z tym źle, że kanał zaniedbuję. Wrzucę ten film przed końcem roku, <laughs> postaram się. No także generalnie dzisiaj sobie nie skaczałem, bo nam się nie chce. Poza tym Yy, wszędzie jest bagno, no po prostu nie ma warunu, żeby sobie polatać. Najwyżej co poupalać, ale to, to czarne rzeki, tutaj nie ma jak poupalać, bo tu nie ma w ogóle kątów, nie ma zjazdu. A nie będę wam robił daily contentu z czarnorzek, no kurwa, ile można takie coś oglądać. I... No i przez to właśnie też jest brak aktywności na filmach, na kanale ogólnie. Yy, czekamy, czekamy na warun, odbudowa lokala, jeździmy autem na różne spoty. Teraz tylko czekanie na wiosnę. A do wiosny musimy jakoś wytrwać jakimiś vlogami, jakimś shit contentem, jakimiś jakimiś mashupami w ogóle przeżyć.
Przeżyć w ogóle to będzie wyzwanie.
No tak, bo przecież kosmici na ziemi są. E, no i git. No i git, no zmarliśmy już, jesteśmy godzinę i no nie ma co tu robić. Pokazaliśmy wam, jak to wygląda. Ale no z lataniem ciężko jednak, jednak warun to warun i...
To tyle.
Wracając, spotkała nas mała niespodzianka. Wow.